Witam Was, kochani, już po świętach. Chcę powiedzieć do Was kilka słów. No dziś nie będę się nagrywać, bo jestem sobie w papilotkach, więc niefajny to byłby widok przy świątecznej choince. Dziś wybieram się na wieczorek taneczny, jutro wybieram się na tańce. Po obiedzie idę na kawkę. W piątek jestem już umówiona, w sobotę i później Sylwester. Także cały tydzień po prostu takie goszczenie się, przemieszczanie, odwiedzanie. I to jest bardzo miłe. Ja to bardzo kocham. Bardzo kocham y, bycie z kimś, picie kawki, wymienianie się swoimi spostrzeżeniami. Y, co bym tak, kochani, powiedziała? No, kończy się już ten nasz rok. Y, każdy był w jakimś tam punkcie swoim, tak? Jednym była dana radość, drugim smutek, trzecim troski. Ja zawsze uważam, że trzeba to niwelować. Trzeba się przyjrzeć dokładniej, dlaczego są te troski. Czy wywołuję ja je sama, czy ja zmyślam historię, czy ja sobie coś tworzę, czy ja wzbudzam w sobie żal, a na ogół tak jest. Bo człowiek, który ma naprawdę problem, to nie da się tak, wiecie, zdołować, pognębić, bo on, on chce się wydostawać. On dzięki temu staje się silną osobowością. Więc kochani, nie poddawajcie się tak szybko na każdym kroku. Nie schodźcie w dół, jak ja zawsze mówię, do tej piwnicy, szybko biegniecie, a raczej starajcie się wspinać. Jeżeli spotkacie gdzieś osobę obok was, taką radosną, szczęśliwą, uśmiechniętą, po prostu starajcie się do niej dołączyć. Starajcie się od niej zarazić tym uśmiechem, tą radością. Nawet zapytajcie, jak ty to robisz, że jesteś radosna, uśmiechnięta, a co się dzieje wśród nas? Widzimy osobę radosną, szczęśliwą, uśmiechniętą i zaraz wiecie, takie podejrzenia. No tak, jej to dobrze, no tak, bo ją to stać. No tak, ona to może, a ja to nie, bo ja to jestem biedna, bo, bo tamto, siamto, wiecie, i owanto, jak ja to w, w skrócie skwituję. Kochani, wszystko zależy od nas, od każdego z nas. Ja znam osoby zamożne, które nic nie użyją, które nigdzie nie pójdą, a sam są osoby, które po prostu są przeciętnie zamożne i potrafią się zabawić i gdzieś pojechać i skorzystać z wolnej chwili. Więc nie zwalajmy to na pieniążki, kochani. Nawet jak ich nie mamy, to sobie po prostu tak zrobimy, żeby raz do roku sobie jakoś to poukładać odłożyć, gdzieś tam zaoszczędzić, żeby móc nawet pojechać na kilka dni sobie urlopu, czy zabawić się na Sylwestrze. Ja jestem teraz w takim etapie, że jestem tylko na mojej emeryturce, mam najmniejszą tą krajową, więc nie wyjeżdżam już na opiekę, nie mam żadnych środków dodatkowych, a mimo to robię wszystko to, co robiłam do tej pory. Pieniążki mi poznikały w jednym tempie. W ciągu miesiąca straciłam prawie moje wszystkie oszczędności, ale ja nie będę się żalić, mówić, ile to było, jaka kwota, bo dla siebie ja zrobię wszystko. Co będzie dalej, nie mam zielonego pojęcia. Skąd ja będę brać pieniążki, jak będą mi potrzebne? Nie myślę nawet o tym. Po prostu ja jestem mocno stojąca na ziemi, mocno wierząca, ufająca i ja zawsze się tego trzymam. Co ja będę się martwić, co będzie za miesiąc, za rok? Jak ja nawet nie wiem, kochani, co będzie jutro. Więc nie użalam się. Nie użalam się, bo co mi to da? No powiedzcie, co mi to da? Co mi to przyniesie? Niewielu z Was jeszcze wie, co mnie spotkało w tym roku. Jaka można powiedzieć przykrość, dla niektórych byłaby to tragedia. Możecie sobie obejrzeć na V T V jeden mój wywiad. No nie wiem, czy dobrze powiem tytuł, bo nie zapisałam sobie teraz, ale jak będziecie V T V jeden, nie poddam się, Bożena Rudnicka. Obejrzyjcie sobie to. Może Wam troszeczkę coś to rozświetli, da do myślenia. I tam jest dowód na to, że można być w kłopocie, w trosce i można się bawić dalej. Można być radosną, uśmiechniętą kobietą, szczęśliwą, wbrew pozorom. Ludziom się wydaje, że tylko materialne rzeczy dają szczęście i radość. Skoro tak uważacie, wam to daje, no to to jest każda indywidualna sprawa. Mnie daje radość wszystko, tak jak ja powiedziałam, tęcza na niebie, zachód słońca, filiżanka z kawą, z narysowanym serduszkiem. Ja po prostu chłonę sobie wszystkie piękne chwile, muzykę. Lubię tańczyć, więc to mi daje takiego powera. Więc kochani, nie zazdroście mi mojego optymizmu, mojej radości, a raczej pójdźcie w moją stronę. Chcesz? To ci powiem, jak ja to robię. Niekoniecznie to musi posłużyć tobie, bo na naszej twarzy uśmiech wywoła coś innego. Dla mnie może być to jedna rzecz, dla ciebie inna. Słuchajcie, żyjemy w takich czasach, gdzie mamy wszystko.
Nie może, nie ma problemów, żeby coś nie mieć, wystawać w kolejkach, walczyć o to. Więc podawajmy sobie dłonie, uśmiechy, dobre słowo. Cieszmy się każdym dniem. Wiadomo, raz jest lepiej, raz jest gorzej. Ale po co się użalać? Skoro dzisiaj ci jest źle, pomyśl, to się obudzisz i może być bardzo fajny dzień. Może się coś wydarzyć cudownego, co rozjaśni ci wszystko w koło. Poczujesz taką magię? A jak teraz się czuliście w święta? No jak? Poczuliście coś w ogóle w swoich sercach? Pomyśleliście o czymś? O sobie? Ja zawsze się wzruszam na Wigilii, zawsze mówię, że ja nie lubię tego dnia, bo ja bardzo się wzruszam. Dla mnie jest to taki dzień trochę, jakby można powiedzieć, smutniejszy. Zawsze popłynie mi łza. No ale już taka jestem. Tak mam to od lat i, i to się nie zmieni. A czy to jest coś złego? No nie. Po prostu człowiek się wzrusza i jest taki sentymentalny. To jest taka chwila zadumy, refleksji. Więc kochani, za moment nowy rok. Postarajcie się jakoś tak inaczej wkroczyć w ten nowy rok. Starajcie się zapomnieć to, co bolało. Wszystkie smutki, troski, kłopoty zostawcie tam za sobą. Po co to wlec? Po co to wlec? Każdy z Was będzie e, pił szampana, składał życzenia i cieszył się przez moment. No i niech tak zostanie już na cały rok. Zostawcie sobie tą radość. Nawet jak wam smutno, to wracajcie do tej chwili, kiedy strzelał szampan, kiedy były petardy i wy byliście w tym momencie tacy szczęśliwi. Potrafiliście na moment zapomnieć o wszystkim. Więc zapomnijcie o wszystkim, a utrwalcie sobie tą chwilę i niech każdy dzień będzie taki radosny przez cały rok. Bardzo Was kocham i życzę Wam tego z całego serca. I jak zawsze tulę Was najmocniej jak potrafię. I bawcie się, kochani, dobrze przez cały czas. Buziaczki.